Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, też jak poprzednim razem wiele ciekawych głosów wynotowałem, do kilku, kilkunastu chciałbym się pokrótce odnieść. Więc po pierwsze pojawił się tutaj głos dotyczący tej, tego wstępnie zarysowanego pomysłu dotyczącego pensum. I były głosy różne, prawda? Pan profesor przedstawiał sytuację w innych krajach, gdzie praca przy tablicy jest dużo bardziej, czy, czy w dużo większym wymiarze godzin świadczona niż w Polsce. Państwo ze środowisk nauczycielskich wskazywali na to, że już dzisiaj nauczyciel zaangażowany bardzo dużo poświęca de facto poza tymi osiemnastoma godzinami, z czym ja się zgadzam w całości i często jest to powyżej czterdziestu godzin tygodniowo na pewno. Chcę tylko powiedzieć, że ta, ten wstępny pomysł, który pojawił się w przestrzeni publicznej, wymaga dyskusji, czy w zgodzie ze środowiskiem nauczycielskim podnieść o jedną, o dwie godziny, czy, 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 czy więcej, czy mniej, czy nie podnosić. To, to jest raczej pewnego rodzaju kontrakt społeczny, czy propozycja, która jednak bardzo bym prosił, żeby też nie abstrahować jednak od sytuacji w innych krajach, choćby unijnych, prawda, do których się często odwołujemy, bo jest to dla nas jakaś wartość referencyjna, jakiś punkt odniesienia. Ale tutaj nie ma ani decyzji żadnych, prawda? To raczej jest coś, co w dłuższej perspektywie chcielibyśmy wydyskutować ze środowiskiem, uwzględniając jednak te głosy, które się też pojawiły tutaj. Po drugie, bardzo wiele głosów odnosiło się do tego, co jest oczywiste chyba dla dziewięćdziesięciu pięciu może procent wszystkich uczestników tutaj tej debaty i środowisk nauczycielskich również, mianowicie powiązania wynagrodzenia z jakością pracy nauczyciela. To jest tyleż oczywiste, co bardzo trudne do wypracowania jako mechanizm, tak żeby było przyjęte jako sprawiedliwe, obiektywne i to zadanie pan minister Edukacji Narodowej otrzymał ode mnie w pierwszej kolejności, ale nie oczekuję, że za tydzień będzie to rozwiązanie gotowe, bo to wymaga jednak bardzo głębokiej debaty wraz ze środowiskiem, wraz ze związkami zawodowymi środowisk nauczycielskich również, co tutaj dużo mówić. Chcemy, żeby to się odbyło w konsultacjach, w jaki sposób można rzeczywiście powiązać to wynagrodzenie z jakością pracy nauczyciela. Bardzo byśmy tego chcieli, chyba ogromna większość z nas, może, może prawie wszyscy, ale chcemy to wydyskutować i poproszę o wnioski pana ministra edukacji za jakiś czas. Mamy też do czynienia z niższym poziomem kształcenia w przedmiotach ścisłych i Mimo tego głosu ostatniego, który się tutaj pojawił, co do którego mam pełną życzliwość, bo oczywiście, że rzemiosło, kształcenie przedsiębiorczości, rzemiosła jest niezwykle ważne, to świat przyszłości, świat czwartej, może wkrótce piątej rewolucji technologicznej rzeczywiście wymaga od nas znajomości informatyki, przedmiotów ścisłych, od nas. Nie od humanistów, nie od tych, którzy nie mają predyspozycji takich, ale oby jak najwięcej osób w społeczeństwie takie predyspozycje miało, bo wtedy my jako naród, jako społeczeństwo, jako państwo będziemy po prostu coraz wyżej na tej drabinie, piramidzie technologicznej świata, a chcemy być po prostu, konkurować z najlepszymi, więc w dłuższej perspektywie tej kolejnej iteracji naszej reformy ja będę na pewno bardzo prosił pana ministra edukacji i, i po wyborach, w zależności od tego, komu wyborcy powierzą, powierzą swój głos, mam nadzieję, że będzie kontynuowane wzmacnianie tych kompetencji w obszarze nauk ścisłych, informatycznych. Przypomnę tylko, że w programowaniu zespołowym, mimo szczupłości naszych zasobów demograficznych w porównaniu do Indii, czy Chin, czy Stanów Zjednoczonych, polskie uniwersytety są w czołówce uniwersytetów światowych, tak? Więc mamy diament do szlifowania i na pewno na tym powinniśmy skorzystać. Pozwolę się sobie też nie zgodzić tutaj z jednym z głosów, nawet który tak dość ostro został sformułowany w pierwszej części naszej debaty, mianowicie, że w P R L-u to do stanu nauczycielskiego szli ludzie na zasadzie negatywnej selekcji. Nie tylko z autopsji wiem, że było wspaniałych wielu nauczycieli, ale też z pewnego szerszego oglądu sytuacji zupełnie się z tym nie zgadzam. P R L był w ogóle bardzo mizernym stanem państwa i to, że nauczyciele wtedy uczyli o Katyniu, mimo że nie wolno było, nauczyciele historii, a właśnie wielu utalentowanych nauczycieli matematyki, fizyki, biologii, w ogóle nauk przyrodniczych, właśnie z pasją się tam realizowało. Ja tak pamiętam stan nauczycielski, bo ja się akurat uczyłem w czasach P R L-u i to prawie że do końca, a potem już, potem już w końcówce P R L-u studiowałem. A więc bardzo dziękuję wszystkim nauczycielom z czasów P R L-u za to, że w tym trudnym stanie ustrojowym dawali z siebie wszystko, żeby nasz naród przetrwał i był w jak najlepszym kształcie dla czasów demokratycznych, które potem nastąpiły szczęśliwie, żeby mógł już rozwijać swoje zdolności. Bezpieczeństwo w szkole, w szkołach było kolejnym tematem, z którym się zgadzam. Jest systemową elementem, który Ministerstwo Edukacji Narodowej, mam nadzieję, że będzie mogło zaadresować w najbliższym czasie. Te, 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 też ci specjaliści policji, anty, policjanci, antyterroryści, to są ważne kwestie.
W paru wypowiedziach pojawia, przewijała się tutaj też kwestia testów, testomanii. I myślę, że, panie ministrze, pani minister, odchodzimy stopniowo od tego bezgwałtownego przełożenia takiej wajchy, bo to gwałtowne ruchy, ja też się zgadzam, że to bardziej ewolucja niż rewolucja powinna być, bo to przecież dotyczy całej naszej młodzieży, kilku milionów uczniów, sześciuset tysięcy nauczycieli. System nie powinien podlegać szokowym terapiom, tylko ewolucji i stąd stopniowo odchodzimy od tej testomanii, ale też jest w tym pewna racja, że właśnie bardzo podobne zadania dla uczniów są w stanie w obiektywny sposób wy, wyłowić czy, czy, czy określić, kto, kto tę wiedzę ma na poziomie innym niż inni uczniowie. Zgadzam się też z tą sugestią i poproszę pana ministra o jej realizację wkrótce, żeby ten dialog też zszedł na poziom W R D S-ów. To są Wojewódzkie Rady Dialogu Społecznego. Są takie ciała, myślę, że większość z państwa o tym wie. Rada Dialogu Społecznego ma swoją emanację w szesnastu województwach. My wspieramy te województwa zarówno finansowo, jak i na poziomie merytorycznym, ale to jest bardzo dobry pomysł, żeby też oddolnie niejako, zwłaszcza wśród tych, którzy wykażą się aktywnością w W R D S-ach, żeby, prze, żeby przekazywali również wnioski z tamtych dyskusji. Rola dyrektora szkoły to widzę, że po raz kolejny jest tutaj duża rozbieżność zdań. Z jednej strony zwiększenie roli dyrektora szkoły, z drugiej strony właśnie, czy poprzez wskazanie na to, że ma związane ręce, że trudno mu oddzielić dobrego nauczyciela od słabszego nauczyciela, a z drugiej strony niektórzy przestrzegają przed tym, tak było też wcześniej. Były głosy dotyczące samorządów i nad tym się chciałbym na sześćdziesiąt sekund zatrzymać. Czy samorządy dokładają, czy nie dokładają tutaj głos pana z samorządu. Szanowni Państwo, to jest e, tak. Samorządy otrzymały przez te cztery lata naszych rządów dwadzieścia dwa miliardy złotych więcej w podatku P I T i C I T ze względu na skuteczność uszczelniania systemu podatkowego. dwadzieścia dwa miliardy, może dwadzieścia jeden i pół, ale około dwudziestu dwóch miliardów przez cztery lata. Ten rok się jeszcze nie zakończył, więc nie mogę być um, precyzyjny co do przecinka. W ośmiu latach naszych poprzedników było to dwanaście miliardów. No załóżmy, nie wiem tego dokładnie, ale że przez cztery lata naszych poprzedników było to sześć miliardów, cztery poprzedzające. Uwzględnijmy inflację, wzrost P K B. Spuśćmy jeszcze zasłonę miłosierdzia nad naszymi prze-, konkurentami politycznymi, to jest więcej trzy razy, o trzy razy, co najmniej, tak? Może. Około trzy razy. Pytajmy się wszyscy drogich naszych samorządowców, czy te środki we właściwy sposób spożytkowali, bo my mamy prawo domagać się również, podnosząc skuteczność funkcjonowania aparatu fiskalnego państwa, nie nakładać dodatkowych danin, bo my obniżamy podatki, za chwilkę do tego się odniosę również, do głosu, który się pojawił, tylko wykorzystania tych środków, które się w budżetach samorządów pojawiły. I dlatego mam taki stosunek do tego, że jednak mimo wszystko, zgodnie z sugestią pana ministra Piontkowskiego, postaramy się jak najwięcej środków z tego miliarda z okładem, które od września będą przeznaczone na około dziesięć procent podwyżki, około dziesięć procent, dziewięć, dziewięć i sześć dziesiątych mniej więcej, postaramy się sfinansować z budżetu państwa, ale powiem szczerze, te pieniądze powinny się w całości, i one się tam znajdują w samorządach. Nasi obywatele powinni pytać samorządów, na co przeznaczyliście te środki. I my będziemy również pytać samorządów, na co przeznaczyli te środki. Ale mimo wszystko i tak ze względu na skuteczność działania aparatu podatkowego, my przeznaczymy w większości środki na właśnie na tą podwyżkę w, od pierwszego września. Była mowa o nepotyzmie, o zależności od wójtów, od, od różnych samorządowców. To jest też troszeczkę przyczynek do właśnie aktywności obywatelskiej, która wyławia tego typu nieprawidłowości i je przedstawia w mediach, bo oczywiście one nie powinny mieć miejsca. Była następnie kilka głosów tutaj ze strony organizacji pozarządowych dotyczących wychowawczej roli nauczycieli, nauczy-, nauczania jako służby, jako służba dla dobra publicznego. Ja mogę powiedzieć, bardzo się z tym zgadzam, to jest pewien spór aksjologiczny w naszym państwie, ale oczywiście chciałbym, żeby ta wychowawcza, zdrowa rola nauczycieli, rola, którą postrzegam jako bardzo właściwą, zdrową, żeby ona rosła, bo nauczyciele chcą dobrze, ogromna, ogromna większość, jeśli nie wszyscy, chcą dobrze i, i chciałbym w dialogu z nauczycielami rzeczywiście tę wychowawczą rolę, wychowawczą, pozytywną rolę nauczycieli wzmacniać. Następnie mówiliśmy też o tym, żeby wzmacniać rolę uczniów, młodzieży. I to mocny głos ze strony tamtego kącika naszego okrągłego stołu, że taki oksymoron tutaj zastosuję.
I bardzo się z tym zgadzam również. Dziękuję. Te kwestie związane z, i z klimatem, i z zastosowaniem wysokich technologii, nowych technologii, czy o pracy projektowej. Chciałbym, żeby się przesuwała również jakby zakres programowy, żeby uwzględniał to coraz bardziej. To też koresponduje z głosem dotyczącym um, nauczania przedmiotów ścisłych, szczerze powiedziawszy, bo nowe technologie to są właśnie przedmioty ścisłe w dużym stopniu, ale nie tylko, bo jest design, jest, jest, są inne kompetencje. Więc ta większa reprezentacja młodzieży, myślę, że musimy zapraszać jak największą reprezentację młodzieży na kolejne spotkania. Teraz dla pana z opozycji, który tutaj się pojawił i troszeczkę deprecjonował nasze spotkanie, chciałbym tylko jedną rzecz powiedzieć. Otóż, szanowni państwo, my już od pierwszego sierpnia chcemy zastosować taką obniżkę podatków dla młodych ludzi, jakiej nie było nigdy w tym kraju. I myślę, że nie ma jej w żadnym kraju Unii Europejskiej. Może się mylę, ale w ogromnej większości na pewno nie ma. Do dwudziestego szóstego roku życia. Właśnie po to, żeby zatrzymać jak najwięcej ludzi tutaj w Polsce, żeby nie wyjeżdżali, żeby znaleźli tą pierwszą pracę, będzie zero podatku P I T, czyli będzie i dla młodych nauczycieli, oczywiście przez tych parę lat po studiach jedynie, ale też dla tych, którzy kończą szkołę zawodową, to przez siedem lat, dla tych, którzy kończą szkołę średnią na technikum przez pięć lat. Chcemy, żeby oni mieli jak najniższe obciążenie podatkowe. A od pierwszego października obniżamy o sześć procent, czyli o około sześć procent, czyli o jeden punkt procentowy z osiemnastu na siedemnaście procent. Powszechna obniżka podatków dla dwudziestu czterech milionów um, obywateli, bo obejmuje ona również emerytów. A więc wszystkich, którzy są za obniżaniem podatków, zachęcam również, przepraszam za jeden jedyny wtręt polityczny, do wspierania nas, ponieważ właśnie udowodniłem tym samym, że w szerokim bardzo zakresie obniżamy podatki. Następnie zaproponowała Pani porozumienie dla edukacji. I bardzo się z tym zgadzam. To bardzo ciekawy głos. Chciałbym, żeby również z udziałem samorządowców, z udziałem organizacji pozarządowych, ale też rodziców i też przede wszystkim nauczycieli i młodzieży, żeby spróbować wypracować taki rodzaj deklaracji, rodzaj porozumienia. Trudno mi sobie teraz wyobrazić, jaki to mogło mieć kształt, ale ta propozycja też jest bardzo ciekawa. Szanowni Państwo, lada dzień wakacje, ale myślę, niech, niech dzieci, młodzież odpoczną, nauczyciele odrobinę również, ale chciałbym, żebyśmy z energią dalej pracowali nad tymi pomysłami, które tutaj się pojawiły i podczas poprzednich naszych spotkań. Nowym gospodarzem naszego spotkania jest pan minister Dariusz Piontkowski. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu jeszcze raz za to, za ten udział w naszym spotkaniu, panu profesorowi Waśko za reprezentowanie również pana prezydenta. Zapraszamy raz jeszcze związki zawodowe, również te, z którymi toczyliśmy spór, o wzięcie udziału w naszych kolejnych spotkaniach po to, żebyśmy mogli tutaj rozmawiać właśnie za naszym stołem. Myślę, że w ciągu najbliższych paru tygodni pan minister będzie mógł zaproponować kilka zmian odzwierciedlających naszą debatę, tych, które myślę będą się cieszyły najwyższym stopniem porozumienia, konsensusu, bo, bo jednak mm, jesteśmy w trakcie reformowania e, i bardziej ewolucyjnie niż rewolucyjnie, a więc, a więc tam, gdzie się rysuje ten konsensus na zasadzie osiemdziesiąt procent, przynajmniej osiemdziesiąt dwadzieścia, warto go, warto te rozwiązania w krótkim terminie wdrażać i postaramy się to zaproponować. Ja jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Państwu za to spotkanie, za te ciekawe głosy i postaram się, żebyśmy jak największą część tych wniosków przekuwali w czyn. Dziękuję.